Witam, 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 witam na kolejnej próbie szczęścia razem z Leszczykiem.
Dzień dobry wieczór.
Spróbujemy coś z tokenów dzisiaj. A tak ciekawostka, to ostatnio z Akademii, z wymiany młody wyciągnął Archiego, to jest petarda. A u mnie też nie najgorzej. Gdzie to jest? A jest to tu. Matylda.
Ostatnio ja to mam szczęście do piątek.
Także jest nawet fajnie i wesoło. Dobra. Trochę tokenów.
Oby tak samo fajnie i wesoło było na losowaniach.
Rozgrzejmy sobie maszynkę. Tutaj jakimiś takimi cudami. Dobra, co tu mamy? Tu mamy jeszcze coś takiego. Z dwa. Może coś tym razem wpadnie fajnego. A wpadnie nam.
O, no właśnie.
O, no jak ładnie.
Na dobry początek.
I to dwa. No pięknie.
Dwa na
To kontynuujmy.
Fajnie się zaczęło.
Nieźle nawet się zaczyna, powiem. A tu, o już nie, kula. Kula u nogi. No dobra. No to tokeniki. A może tak z osiemnaście.
Do trzydziestu.
No, do domu. I rozpoczynamy pięknie tu.
Dwa.
Może bohater miesiąca by wpadł, kurde.
Którego wyciągnąłem.
Na razie Snycer. Snycer to raczej nie jest bohater miesiąca. Wlady.
Na razie Halloween mówi...
Sypie, sypie trójkami.
Halloween mówi nie.
Teraz gdzie? No, Karin idzie.
Halloween mówi nie.
Dobra, no to może tu.
Może.
Kailani, no pięknie. Nieźle się zapowiada.
Ci nic.
Nieźle, fajnie, fajnie. Ja nie mogę. Fajnie, fajnie. Dogrzejmy coś tą maszynę, która już płonie. Te, te piątki tam już siedzą. Gotowe, żeby wysk- wyskoczyć.
I tak se możesz.
To zróbmy tak.
Widzisz i nie czujesz.
Jezus, no dobra. To może tak, jeszcze dziesięć.
Only ten to.
Jeszcze dziesięć. Czy istnieją jakieś inne postacie poza trzygwiazdkowymi w tym, w tymże wydarzeniu?
I to podstawka.
Jest Kaedmon, no wspaniale.
Pierwsza czwórka.
Cieszę się niesamowicie.
Zaraz to samo wylosujemy w kolejnych dziewięciu tokenach.
I znowu trójeczka.
Znów podstawka. Mega, mega słabo.
O Boże. Dobra, jeszcze siedem.
Widzisz, a nie krzyczysz.
Resztę zostawiamy na, na, na święta.
E, z święta. Ze świętym Mikołajem na czele.
O Jezu, ależ sypie.
Syfem.
Era trójek.
No.
Dzisiejszym sponsorem losowania jest liczba trzy. Trzy jak trzymajcie mnie, bo zaraz mnie trafi. Tego Tyruma to już chyba czwarty raz pociągnąłem.
Jasny gwint nas trafi.
Jeszcze dwa. I tu na zakończenie mocnym uderzeniem wskakuje nam nikt kto inny jak wspaniały Vlad.
Ale syf.
I kij mu w oko i tym losowaniom.